Co byś zrobił, gdyby twoja własna rodzina porzuciła cię na przenikliwym mrozie? Dokładnie to przydarzyło się pewnej babci, a jej reakcja zaskoczyła wszystkich. Dołącz do nas, by dowiedzieć się, jak ta starsza pani odpowiedziała na rozdzierającą serce sytuację i jak ten zaskakujący zwrot wydarzeń wszystko zmienił. Było bardzo zimno w Warszawie. W busie siedzieli wnukowie Bartek i Magda, którzy ledwo ukrywali zniecierpliwienie. Ogrzewanie pojazdu z trudem radziło sobie z zimowym mrozem. Bartek, w którego ciemnych oczach odbijał się niepokój, nerwowo stukał palcami o kierownicę, a niespokojne rytmy zdradzały jego zdenerwowanie. Magda, z dręczącym poczuciem winy wypisanym na twarzy, uparcie wpatrywała się w mijające krajobrazy, podczas gdy światła miasta zlewały się w żółtawe plamy w mglistą noc. Na tylnym siedzeniu Łucja czuła ciężar starości w każdej kości, w każdym piszczącym oddechu, ulatującym przez spierzchnięte usta. Cienki płaszcz, który dostała niegdyś w prezencie od zmarłej córki, niemal nie chronił przed przenikliwym wiatrem przenikającym do szpiku kości, a łzy przymarzały jej do policzków. Przy każdym wstrząsie busa narastał w niej strach, a ból zaciskający się na klatce piersiowej stawał się coraz bardziej nieznośny. Babciu, musimy pojechać do centrum miasta, załatwić kilka spraw. Zabierzemy cię na małą przejażdżkę. Co o tym myślisz? Odezwał się Bartek. Łucja spróbowała się uśmiechnąć, ale serce ją bolało. Coś było nie tak. Czuła napięcie unoszące się w powietrzu, omijający ją wzrok Bartka i drżącą nerwowość Magdy. Mimo to myśl o zgiełku miasta napawała ją odrobiną radości. To byłoby wspaniałe, kochanie, odpowiedziała, starając się odegnać złe przeczucia. Podczas gdy Łucja podziwiała widok rozświetlonych ulic, Bartek i Magda wymieniali niespokojne spojrzenia. Magda nerwowo przygryzła dolną wargę. Jesteś pewien, że to najlepsze rozwiązanie, Bartek? Wyszeptała z lękiem w głosie. Nie mamy innego wyjścia, Magda, odparł Bartek ponuro. Wiesz, że nie możemy już dłużej się nią zajmować. Tak będzie najlepiej dla wszystkich. Magda skinęła głową, walcząc ze łzami. Wiedziała, że brat ma rację, ale wyrzuty sumienia ściskały jej żołądek. Widok Łucji, zawsze tak troskliwej, teraz złamanej i wątłej, był prawie nie do zniesienia. Bus skręcił w ciemną, opuszczoną uliczkę. Nocne cienie otoczyły ich niczym groźna kurtyna. Bartek wyłączył silnik. Ciszę przerwał tylko świszczący oddech Łucji. Jesteśmy na miejscu, babciu, powiedział Bartek, otwierając drzwi. Łucja rozejrzała się zdezorientowana. Gdzie jesteśmy, kochanie? Spytała drżącym głosem. Bartek wysiadł, po czym wyjął walizkę Łucji z bagażnika. Zostawiamy cię tutaj, babciu. Możesz stąd dojechać autobusem do schroniska. Zostawiliśmy ci pieniądze na bilet w torebce. Pod Łucją jakby rozstąpiła się ziemia. Schroniska? Jakiego schroniska? Zapytała, a jej głos załamał się ze strachu. Bartek unikał jej wzroku, wyrzucając słowa z siebie w pośpiechu. Dla seniorów, babciu. Tam będziesz w dobrych rękach, zapewnią ci opiekę.
Łucja chwyciła za ramię wnuka, rozpaczliwie się go trzymając. Nie, proszę, nie zostawiajcie mnie tutaj. Obiecuję, że nie będę wam ciężarem. Pomogę w domu, będę gotować, zajmę się ogródkiem. Magda zaczęła płakać, łzy spływały po jej bladej twarzy. Bartek, proszę, błagała. Jednak brat ją uciszył. Dość, Magda, podjęliśmy decyzję. Tak będzie najlepiej dla wszystkich. Z siłą wyrwał się z uścisku Łucji. Żegnaj, babciu, uważaj na siebie. I tak, nie oglądając się za siebie, Bartek i Magda wsiedli do busa i odjechali, zostawiając Łucję samą w ciemnej, zimnej uliczce. Śnieg padał nieustannie, okrywając cienką białą warstwą opuszczoną staruszkę. Wiatr wył zawzięcie, porywając ze sobą jej marzenia i nadzieje, pozostawiając tylko nieskończoną pustkę. Ból zdrady był nie do zniesienia, przytłaczający. Łucja upadła na kolana w śniegu, a jej żałosne wołanie zniknęło w bezlitosnej, lodowatej nocy. Zdezorientowana i samotna, Łucja błąkała się po opustoszałych ulicach Warszawy. Śnieg uderzał w jej tarczy puszy, w jej twarz, niczym drobne igiełki lodu. Zniszczona walizka, która stała się nie do zniesienia ciężka, uderzała jej co krok o nogi, stając się symbolem jej roztrzaskanego życia. W uszach wciąż dudnił wycieńczający szum wiatru, przypominając o dotkliwej samotności. Miasto, kiedyś przyjazne, z uroczymi kawiarniami i rozświetlonymi wystawami, teraz zamieniło się w labirynt grozy. Każdy róg ulicy zdawał się ślepym zaułkiem. W końcu zapuściła się w ciemną boczną uliczkę, gdzie śnieg piętrzył się w zaspy przypominające rzędy opuszczonych nagrobków. Łucja potknęła się o jakiś worek na śmieci i upadła na lodowaty puch. Ból fizyczny zlał się z cierpieniem psychicznym, tworząc wir wszystko pochłaniającej rozpaczy. Zamknęła oczy, a jej łzy łączyły się ze śniegiem, spływając po policzkach w gorzkim, smutnym potoku. Boże, pomóż mi, wyszeptała chrapliwie. Słabym głosem, który niemal znikł w wietrze. Czym zawiniłam, że tak mnie ukarano? Jej słowa odbiły się echem w pustej uliczce, bezgłośną prośbą o ratunek. Wtem nagle dobiegł ją cichy, melodyjny śpiew, jakby z innego świata. Łucja otworzyła oczy. Ciekawość wzięła górę nad rozpaczą. Wsparła się o zmarzniętą ścianę, z trudem podnosząc się na nogi, każdy ruch był dla niej bolesną walką z chłodem i cierpieniem. Kościół wyszeptała, a w jej sercu zalśniła nowa nadzieja. Wieża z krzyżem na szczycie jaśniała w ciemności niczym promień światła, boski znak wśród najgłębszej rozpaczy. Łucja zawahała się przez chwilę, kiedy strach i niepewność starły się w niej z pragnieniem znalezienia schronienia. Jednak wspomnienie zdrady wnuków popchnęło ją w stronę świątyni. Drzwi były uchylone, Łucja ostrożnie weszła do środka. Ciepło otuliło ją niczym ochronne ramiona, a zapach kadzidła i palących się świec ukoił jej zmysły.
Przy ołtarzu ksiądz Michał śpiewał pieśń, która niosła otuchę i wiarę, a jej głęboki, serdeczny ton wypełniał świętą przestrzeń. Melodia sięgała duszy Łucji, niosąc ukojenie dla zranionego serca. Łucja usiadła w ławce, a z oczu znowu popłynęły łzy. Każda kropla symbolizowała jakieś wspomnienie, cząstkę życia rozbitego na kawałki. W jej myślach pojawił się obraz męża, Tomasza, wspomnienie ich miłości i wychowywanych wspólnie dzieci. Przypomniała sobie Bartka i Magdę z dzieciństwa, jak biegali po domu, wnosząc radość w każdą chwilę. Teraz te obrazy parzyły jej duszę niczym ukłucia igieł, zżerały ją wyrzuty sumienia. Czy zawiodła jako matka i babcia? Czy zbyt wiele wymagała, oczekując, że wnuki zaopiekują się nią na starość? Dręczyły ją wątpliwości, a jej myśli popadały w wir niekończącego się obwiniania się o wszystko. Ksiądz Michał, wyczuwając jej obecność, przerwał śpiew i podszedł do niej. Czy mogę ci pomóc, córko? Zapytał łagodnie, a w jego głosie pobrzmiewało współczucie. Łucja uniosła zapłakane oczy i opowiedziała mu swoją historię. Mówiła o zdradzie wnuków, o opuszczeniu i okrutnych listach. Każde słowo było jak rozdrapywanie świeżych ran. Ksiądz Michał słuchał z uwagą. Na jego twarzy malował się smutek i zrozumienie. Nie jesteś sama, Łucjo odezwał się, ściskając jej dłoń. Bóg jest zawsze z tobą, był przy tobie i będzie, a ten kościół to schronienie dla wszystkich, którzy cierpią. Zostań tu dziś na noc, odpocznij, ogrzej się. Jutro zobaczymy, co da się zrobić. Łucja z głębi serca podziękowała mu za dobroć. Po długich godzinach po raz pierwszy poczuła nadzieję. Kościół wraz ze swoim ciepłem i gościnnością stał się dla niej tymczasowym domem, bezpieczną przystanią w burzliwym życiu. Gdy ksiądz Michał wrócił do ołtarza, Łucja zamknęła oczy i modliła się, prosząc o siłę na niepewną przyszłość. Kościół, dotąd obcy, stał się schronieniem, gdzie mogła szukać ukojenia i wiary, która uleczy jej rany. Wiara, która towarzyszyła Łucji przez całe życie, dodała jej sił, by rankiem powstać z twardej kościelnej ławki. Choć nieprzespana noc pełna koszmarów wyczerpała ją, poranne światło wniosło promyk nadziei. Ksiądz Michał, który witał ją ciepłym spojrzeniem i życzliwym uśmiechem, znalazł Łucję modlącą się głęboko przed ołtarzem. Podszedł cicho, z szacunkiem dla jej skupienia. Łucja, wyczuwając jego obecność, uniosła oczy pełne łez. Ojcze, czuję się taka zagubiona i samotna, wyszeptała z bólem w głosie. Ksiądz Michał objął ją z czułością, a jego pocieszające słowa działały jak balsam na zranioną duszę.
Łucjo, nie jesteś sama. Bóg zawsze jest z tobą i nigdy cię nie opuszcza. Ten kościół jest domem dla każdego, kto go szuka. Łucja zaznała otuchy w słowach księdza i we wsparciu kościelnej wspólnoty. Kobiety z parafii o spracowanych dłoniach, ale wielkich sercach podały jej gorący rosół i świeży chleb, znalazły dla niej czyste ubrania i ciepłe koce. Członkowie wspólnoty, poruszeni historią Łucji, spędzali z nią czas na przemian, dodając jej otuchy i okazując troskę. Łucja odnalazła się w codziennym życiu kościoła, czerpiąc siłę z wiary, by ukoić swój ból. Pomagała w kuchni, nakrywała do wspólnych posiłków, uczestniczyła w modlitwach i mszach, szukając w nich mocy potrzebnej, by wybaczyć wnukom i ruszyć dalej. Pewnego dnia, kiedy pomagała porządkować kościelną bibliotekę, Łucja natrafiła na starą, zniszczoną Biblię w skórzanej oprawie, z pożółkłymi stronicami pełnymi ręcznych notatek różnych osób. Zaczęła ją czytać, a święte słowa przeniosły ją w świat wypełniony pokojem i nadzieją. Historie ze Starego i Nowego Testamentu mówiące o cierpieniu i odkupieniu stały się dla Łucji odbiciem jej własnych doświadczeń. Znajdowała ukojenie w naukach Jezusa, a każda strona przybliżała ją do uzdrowienia ran, stopniowo zastępując ból i gniew miłosierdziem oraz wybaczeniem. Zainspirowana wiarą Łucja postanowiła napisać list do wnuków. Z pomocą księdza Michała przelała na papier swoje uczucia, szczerze opisując rany zadane przez zdradę, a jednocześnie wyrażając nadal niezmienną, bezwarunkową miłość do nich. Własnoręczny list, wypisany drżącymi literami, był dowodem wewnętrznej siły Łucji i zdolności jej serca do wybaczenia. List głęboko poruszył księdza Michała, który zdecydował się odczytać go wiernym podczas niedzielnej mszy. Gdy słowa wybrzmiały w kościelnych murach, rozlegając się echem w sercach zebranych, poruszyły każdego do głębi. Słowa Łucji, pełne emocji i szczerości, wzbudziły współczucie i solidarność. Jej historia rozprzestrzeniała się lotem błyskawicy w całej wspólnocie, wkrótce docierając także do wnuków. Wstyd i wyrzuty sumienia zaczęły ich dręczyć. Podczas gdy Łucja z każdym dniem stawała się silniejsza dzięki wierze i wsparciu życzliwej parafii, ziarno wybaczenia zostało zasiane również w sercach Bartka i Magdy. Łucja wierzyła, że pewnego dnia to ziarno wykiełkuje. Mijały tygodnie, a wieść o historii Łucji docierała coraz dalej. Zainteresowały się nią media, zauroczone poruszającą opowieścią o opuszczonej staruszce, która znalazła schronienie w wierze. Wkrótce Łucja stała się niemal sławna. Zapraszano ją na liczne wywiady i programy telewizyjne, napływały do niej listy wsparcia z całego świata. Choć wciąż była krucha, w jej spojrzeniu na nowo lśniło światło, a życzliwość i wybaczenie, które od niej promieniowały, dotykały serc wielu ludzi.
Zaczęły też płynąć datki od osób poruszonych historią Łucji, pragnących pomóc jej zacząć nowe życie. Pewnego dnia w środku całego zamieszania pod kościołem zaparkował samochód. Wysiedli z niego Bartek i Magda w towarzystwie eleganckiego prawnika w garniturze i krawacie. Łucja akurat pomagała w kuchni, a jej serce zadrżało, gdy tylko zobaczyła swoje wnuki. Babciu! Zawołała Magda, podbiegając do Łucji i obejmując ją mocno. Bartek, niepewnie, lecz z wyrazem skruchy na twarzy stanął obok. Łucja odwzajemniła uścisk wnuczki, lecz jej wzrok powędrował ku Bartkowi, szukając w nim szczerości. Przyjechaliśmy cię zabrać do domu, babciu, powiedziała Magda, z trudem panując nad łzami. Przepraszamy za wszystko, co zrobiliśmy. Chcemy, żebyś wróciła z nami. Łucja wyplątała się z objęć i spojrzała na nich ze łzami w oczach. Z powrotem? Spytała z trudem, a w jej głosie pobrzmiewała gorycz. Do tego domu, z którego mnie wyrzuciliście? Bartek chrząknął, odpowiadając zachrypniętym głosem. Wiemy, że popełniliśmy błąd, babciu, ale chcemy to naprawić. Martwimy się, że jesteś tu sama, a tyle pieniędzy spływa z darowizn. Myślimy, że lepiej będzie, jak wrócisz z nami, a my pomożemy ci wszystkim zarządzać. Ten ksiądz może mieć jakieś ukryte zamiary. Łucja rzuciła okiem na prawnika, który przyglądał się jej z powściągliwym uśmiechem. I ty też przyszedłeś w mojej sprawie, drogi panie mecenasie? Spytała, a jej słowa były przesycone gorzką ironią. Prawnik zrobił krok do przodu, a jego ton brzmiał oficjalnie i powściągliwie. Pani Łucjo, jesteśmy tu, by chronić pani interesy. Wnuki obawiają się, że ktoś mógłby panią wprowadzić w błąd lub wykorzystać pani dobroć. Łucja poczuła ucisk w gardle. Stało się jasne, że wnukami kieruje nie tyle troska i skrucha, co chciwość. Rozczarowanie i gniew ścierały się w jej sercu, ale starała się zachować spokój. Dziękuję za troskę, proszę pana, powiedziała stanowczo, ale potrafię sama o siebie zadbać. A jeśli chodzi o księdza Michała, to jest on człowiekiem Boga, który mnie przygarnął, kiedy najbardziej tego potrzebowałam. Nie pozwolę, żeby ktokolwiek tak o nim mówił. Bartek i Magda patrzyli na nią zszokowani i zawstydzeni. Ich maska opadła, a rzeczywiste zamiary stały się oczywiste. Łucja z uniesioną głową i pełnym goryczy sercem odeszła od nich, szukając schronienia w otuchach księdza Michała. Samochód po chwili odjechał, zabierając ze sobą wnuków i prawnika, podczas gdy w głowie Łucji rozbrzmiewała tylko jedna myśl. Walka o jej godność dopiero się zaczyna. Wkrótce rozeszła się wieść, że Łucja odrzuciła propozycję wnuków i nie zamierza z nimi wracać. To jeszcze bardziej podsyciło zainteresowanie mediów i opinii publicznej. Bartek i Magda, obawiając się utraty majątku związanego z babcią, w akcie desperacji wnieśli sprawę do sądu, twierdząc, że Łucja nie jest w pełni władz umysłowych i pozwala sobą manipulować.
Sala sądowa wypełniła się po brzegi. Atmosfera była gęsta od napięcia. Łucja w prostej niebieskiej sukience i robionym na drutach szalu siedziała z uniesioną głową w pierwszej ławie, zdeterminowana. Bartek i Magda wraz z prawnikiem zajęli miejsca po stronie obrony, bladzi, wpatrzeni w podłogę, unikając spojrzenia babci. Średniego wzrostu sędzia o siwiejących włosach i surowej minie otworzył rozprawę. Najpierw przemówił adwokat Bartka i Magdy, starając się przedstawić Łucję jako starszą, łatwowierną kobietę, niezdolną do samodzielnego decydowania i padłą ofiarą manipulacji ze strony księdza Michała i kościelnej wspólnoty. Próbował wypaczyć fakty, insynuując, że parafia chce rzekomo czerpać korzyści majątkowe z jej naiwności. Łucja słuchała oskarżeń w milczeniu, dłonie splecione na kolanach. Każde ostre słowo wzmagało w niej gniew, lecz przypomniała sobie słowa księdza Michała. Wybaczenie jest kluczem do pokoju. Wzięła głęboki oddech i, czerpiąc siłę z wiary, przygotowała się na kolejne wyzwanie. Kiedy nadszedł moment, by zabrała głos, Łucja wstała. Jej głos drżał, lecz brzmiał pewnie. Wysoki sądzie, nie jestem dzieckiem. Mam osiemdziesiąt dwa lata i całe życie poświęciłam rodzinie. Byłam żoną, matką i babcią. Zawsze chciałam dla nich wszystkiego, co najlepsze. Moi wnukowie porzucili mnie, jakbym była tylko zbędnym balastem. Ale nie pozwoliłam się temu złamać. Odnalazłam siłę w wierze, we wspólnocie parafialnej i w dobroci księdza Michała. Łucja zatrzymała się na chwilę, nabrała powietrza. Nie zależy mi na pieniądzach, wysoki sądzie. Chcę sprawiedliwości. Chcę, by wnukowie przyznali się do błędu, szczerze przeprosili i zrozumieli, że rodzinnej miłości nie da się kupić. Jej słowa, przepełnione uczuciem i szczerością, wypełniły salę sądową. Bartek i Magda nie zdołali dłużej znieść spojrzenia babci, opuścili głowy, a łzy spłynęły po ich policzkach. Adwokat, dostrzegłszy reakcję na sali i na twarzach ławników, zrozumiał, że przegrywają. Po krótkiej przerwie sędzia ogłosił werdykt. Orzekł, że Łucja jest w pełni zdolna do samodzielnego zarządzania swoimi sprawami i nie potrzebuje kuratora. Bartek i Magda wtedy, w desperacji, błagali babcię o przebaczenie. Przyznali się do win i prosili o jeszcze jedną szansę. Łucja, w głębi serca przepełniona miłością i miłosierdziem, wybaczyła im. Jednak rana po zdradzie była głęboka i wiedziała, że odbudowanie utraconego zaufania będzie długim procesem. Postanowiła nie wracać do wnuków. Odnalazła nowy dom w kościele, wśród ludzi, którzy naprawdę ją cenili i kochali.
Kilka miesięcy później w kościele zorganizowano uroczystość. Łucja promieniała w niebieskiej sukience i tańczyła walca z księdzem Michałem. Delikatna muzyka i rozpromienione uśmiechy wypełniały salę. Bartek i Magda ze łzami w oczach obserwowali babcię pełni dumy, podziwiając jej siłę i wytrwałość, które stały się dla nich przykładem. Historia kończy się słowami Łucji, które rozbrzmiały w sercach i umysłach wszystkich zebranych. Wybaczenie to klucz do szczęścia. Jednak rodzina to nie tylko więzy krwi. Prawdziwą rodzinę tworzymy z tymi, którzy naprawdę nas kochają i cenią.